Witajcie moi drodzy, dziś nowy temat: dodawanie i odejmowanie ułamków o jednakowych mianownikach. Wszystko to, co było wcześniej, czyli zamiana na ułamki niewłaściwe i z ułamków niewłaściwych na liczby mieszane, będzie się teraz przydawało nam podczas dodawania i odejmowania. Przypomnijmy sobie dodawanie i odejmowanie na przykładach, które mamy w książce. Czyli zaczynamy od pierwszego zadania na stronie 99 i podpunkt A. Mamy obliczyć 3 czwarte, dodać 3 czwarte. I moi drodzy, najważniejsza rzecz. W temacie mamy jednakowe mianowniki, więc nie będziemy mieć na razie przykładów, gdzie te mianowniki są różne. Ale takie sytuacje również będą i będziemy potem takie też liczyć. Gdy mamy równe mianowniki, możemy dodać liczniki i tylko wtedy. I mianownik zostaje bez zmiany. Zatem 3 dodać 3 to jest 6 i mianownik bez zmian. Otrzymałam ułamek niewłaściwy. Zawsze, jeśli jest taka możliwość, to sobie go skracam. 3, 6 czwartych mogę podzielić przez 2, zostanie mi 2 w mianowniku i 3 w liczniku, czyli otrzymuję 3 drugie. I jeśli mam ułamek niewłaściwy, czyli licznik większy od mianownika, to zawsze wyciągamy całości, czyli zamieniamy na liczbę mieszaną. I w tej trójeczce zmieści mi się jedna dwójka, czyli jedna cała i zostanie jeszcze jedna druga. To jeszcze jeden przykład w podpunkcie A. I tutaj mamy 2 trzecie dodać 1 trzecia znów. Mianownik jest bez zmiany, liczniki dodajemy 3, a 3 trzecie to jest jedna cała. Podpunkt B. 1 i 2 piąte dodać 4 piąte. W takiej sytuacji najpierw patrzymy na całości. Tutaj mam jedną całą, ale tutaj nie mam żadnej całości, czyli 0. Dodajemy najpierw całości, czyli 1 dodać 0, 1 cała. Następnie dodaję liczniki i mianownik zostaje bez zmian. 2 dodać 4 to 6 i 5 w mianowniku. I zobaczcie, co tu się wydarzyło. Mam jedną całą, ale 6 piątych to jest ułamek niewłaściwy, więc tutaj też są ukryte całości. W szóstce mieści się jedna piątka, jedna cała piątka, więc dodaję do całości. Dwie całe i została mi jedna piąta. I jeszcze jeden, 3 i 5 ósmych, dodać 4, dodać 7 ósmych. I znów dodaję całości, 3, dodać 0 to 3. I dodaję liczniki. 5 dodać 7 to 12.
I uwaga, znów. Ile mam ósemek w 12? Jedną całą, czyli dokładam całości do trójki, czyli mam 4 i zostaną mi 4 ósme. Oczywiście mogę sobie skrócić, muszę, bo zawsze doprowadzam do najprostszej postaci. 8 podzielić przez 4 to 2, 4 podzielić przez 4 to 1, czyli 4 i 1 druga. Dobrze, kolejne przykłady. 2 i 1 trzecia i dodać 3 i 1 trzecia. Zobaczcie, mam teraz dwie liczby mieszane. Dodaję sobie najpierw całości, 2 dodać 3 to 5 i dodaję liczniki 2 trzecie. Nie mam tutaj co skracać, nie mam co zamieniać, zostawiam w ten sposób. 4 i 2 piąte dodać 3 i 4 piąte. Dodaję całości, czyli mam 7 całych i piątkę w mianowniku. 2 dodać 4 to 6. I znów muszę stąd zabrać jedną całą, czyli mam 8 i została mi 1 piąta. I podpunkt D. Tutaj już mamy dodawanie trzech liczb mieszanych. Pamiętajcie, dodawać i odejmować możemy wtedy, gdy mamy równe mianowniki. No to patrzę, co tutaj mogę zrobić. Dodać najpierw całości, czyli mam 5 całości, mianownik 3, a w liczniku 2, dodać 2, dodać 1, czyli 5. I znów otrzymałam liczbę, której licznik jest większy od mianownika, więc muszę wyciągnąć z tego ułamka całości. Ile trójek zmieści się w piątce? Jedna, więc dokładam jedną całą do 5, czyli mam 6 całych i 2 trzecie. I ostatni z tego zadania przykład 2 i 4 piąte. Zobaczcie, znów dodaję całości. 6 dodać 3 to 9, dodać 2 11 i 5 w mianowniku. 2 dodać 1 3, dodać 4 7. I znów otrzymałam liczbę ułamek niewłaściwy tutaj. Więc ile tutaj tych piątek zmieści się w siódemce? Jedna, czyli dokładam do 11, mam 12 i 2 piąte zostaną. To dodawanie nie jest specjalnie skomplikowane, dużo trudniej jest w przypadku odejmowania. I w odejmowaniu musimy tutaj uważać, bo często jest możliwość pomyłki. No to sprawdźmy, co my tutaj mamy w zadaniu Drugim 6 siódmych odjąć 3 siódme. Znów musi być wspólny mianownik i taki mam. I odejmuję liczniki. 6 odjąć 3 to 3. I już mam wynik. I jeszcze jeden przykład. Najpierw tutaj patrzymy, pojawiły się całości. Ale w tym drugim ułamku tych całości nie ma, więc nie muszę odejmować. Mam 4 całe i 5 szóstych, odjąć 4 szóste, więc całości nie odejmuję. Ale mogę odjąć sobie ułamki, więc zostanie mi 4 całe i 1 szósta. Moi drodzy, często będzie się pojawiało tak, że będzie trzeba coś tutaj kombinować, ponieważ nie da się odjąć ułamków. Więc pokażę Wam, jak inaczej można zrobić ten przykład. Zamienimy sobie ten ułamek na ułamek niewłaściwy. 4 razy 6 to 24, dodać 5, 29 szóstych. Odjąć 4 szóste, odejmujemy, mamy 25 szóstych i zamieniamy na liczbę mieszaną. Zmieści mi się tam szóstek 4 i zostanie mi jeszcze jedna. I wynik mam ten sam. Gdy zamienię na ułamek niewłaściwy, robi się prościej. Tak, zobaczycie, będą takie przypadki, gdzie będzie nam trudno, ale zobaczycie, że sobie z nimi świetnie poradzicie. Przechodzimy dalej. B. 3 i 4 piąte, odjąć 2 całe. Moi drodzy, w sytuacji, gdy mamy tylko odjąć całości, to ułamek nam nie przeszkadza w niczym. Odejmuję po prostu całości. 3 całe odjąć 2 całe, to jest 1 cała i 4 piąte zostają. I jeszcze jeden przykład. 5 i 5 szóstych odjąć 4. Znów odejmuję tylko całości. 1 cała i 5 szóstych. Ale zobaczcie, co się dzieje, gdy ja mam od całości odjąć ułamek. No, ciekawa sprawa. Moi drodzy, metody są dwie. Albo zamieniamy na ułamek niewłaściwy, czyli chcę mieć mianownik 8, no bo odjąć mogę tylko wtedy, gdy mam równe mianowniki. To dwie całe pizze, z których każda jest podzielona na 8 części, ile będzie miało razem części? Było takie zadanie, gdy zamienialiśmy liczby całkowite na ułamek niewłaściwy, więc trzeba sobie przypomnieć. To będzie 16 ósmych. Zobaczcie. To są dwie całe. No i teraz normalnie sobie odejmuję 11 ósmych i oczywiście to jest 1 cała i 3 ósme. To jest jeden sposób, ale drugi sposób to jest taki, że tą Liczbę 2 rozbijam sobie na dwie całe. Jedna cała i druga, którą zamieniam na ułamek niewłaściwy 8 ósmych. Bo 8 ósmych to jest 1. I razem daje mi to dwie całe. Zobaczcie, 1 i 8 ósmych odjąć 5 ósmych. Teraz mogę odjąć sobie, zobaczcie, całości zostawiam, bo od 8 mogę odjąć 5, mam 3 ósme, wynik jest ten sam. Jaką metodą Wy będziecie liczyć? Wasza sprawa, byle było poprawnie. To spróbujmy policzyć kolejny przykład. Mamy tutaj jeszcze 5, odjąć 2 piąte. Ja bym chciała tą metodą zrobić. Jest prostsza, dlatego że nie muszę zamieniać wszystkich całości. Czyli tu będzie 4 i 5 piątych. Tą jedną całą zawsze zamieniam na 5, na ułamek, którym licznik jest równy mianownikowi. Czyli 4 i 5 piątych odjąć 2 piąte. No to 4 całe zostają, 5 odjąć 2, 3 piąte. Proste. No i jest jeszcze jedna sytuacja, gdzie to odejmowanie będzie problematyczne. Zobaczcie przykład D. 3 i 2 piąte. Odjąć 1 i 4 piąte. Uwaga. Jest to przykład, w którym mogę odjąć sobie całości, ale niestety już liczników się nie da odjąć. 2 odjąć 4 nie umiem zrobić. Zatem mogę sobie odjąć te całości, będzie mi łatwiej, czyli 3 odjąć 1 to będą 2 całe. 2 piąte zostają, a tutaj mi zostają 4 piąte, bo już odjęłam. No ale teraz nie umiem tego obliczyć, więc muszę zamienić. Pierwsza rzecz, mogę zamienić na ułamek niewłaściwy i właśnie to zrobię. 2 razy 5 to 10, dodać 2, 12 piątych, odjąć 4 piąte i już jest całkiem przyjemne odejmowanie. 12 odjąć 4 mogę zrobić. Oj, nie trzecich, tylko piątych. 8 piątych i wyciągamy całości. 1 cała i 3 piąte. Mamy. I moi drodzy, jest jeszcze jedna metoda. Można inaczej to odjąć. 3 i 2 piąte, odjąć 1 i 4 piąte. Odejmę sobie najpierw tą całość jedną, będzie mi łatwiej. Czyli będę miała 2 piąte, 2 i 2 piąte, odjąć 4 piąte. I teraz tutaj znów będę chciała rozbić sobie tą jedną całość na 1 i 5 piątych. Ale pamiętajcie, że tutaj jest jeszcze ułamek 2 piąte. No to co takiego się tutaj dzieje? Zobaczcie, będzie jedna cała. 5 piątych muszę dodać z ułamkiem 2 piąte, czyli mam 7 piątych. I mogę teraz spokojnie odjąć. No jest troszkę skomplikowane, Ale jest to inna metoda. Chcę Wam ją pokazać, żebyście potrafili. 1 zostaje, bo nie mam całości do odjęcia. 7 odjąć 4 to 3 piąte. Wynik musi być ten sam. Jeśli Wam jest łatwiej w ten sposób, bo po prostu zabieramy sobie jedną całą tylko, więc mniej mamy tych liczb, to ok. Ale jeśli wolicie zamieniać na ułamki niewłaściwe, to również możecie w ten sposób zrobić. I chciałabym jeszcze jeden przykład tutaj zrobić. I ja sobie zamienię na ułamki niewłaściwe. Nie będę odejmować całości, bo nie muszę tego robić. Zobaczcie, obie liczby zamienię na ułamki niewłaściwe. 5 razy 6 to 30, dodać 1, 31 szóstych. 2 razy 6 to 12, dodać 5, 17 szóstych. Odejmuję liczniki i mam do 23 i jeszcze 11, czyli 14 szóstych. Najpierw sobie skrócę, podzielę przez 2, to jest 3 i 7, 7 trzecich, a teraz na liczbę mieszaną 2 całe i 1 trzecia. Zobaczcie, po skróceniu mam inny mianownik. Nie trzeba tutaj skracać. Można skrócić sobie na końcu, ale ja bym zawsze chciała, żeby wasze działanie było doprowadzone do najprostszej postaci, czyli skrócone i żeby były liczby mieszane, jeśli pojawi się ułamek niewłaściwy. Ok, no to teraz, moi drodzy, oczywiście ćwiczenie dla Was. Chciałabym, żebyście zrobili ćwiczenie pierwsze i drugie na stronie 71. Powodzenia!